Hej wszystkim, z tej strony Kate i dziś przychodzę do Was z czymś trochę nietypowym, ponieważ z pierwszym oryginalnym polskim serialem Disney Plusa. I co prawda bardziej wtajemniczeni już o tej produkcji słyszeli od dość dawna, ponieważ no, krążyły informacje, że taki serial jest tworzony, że faktycznie będzie oryginalny polski serial na Disney Plusie, a teraz dostaliśmy nareszcie zwiastun tej produkcji i troszkę więcej na jej temat, więc stwierdziłam, że obejrzyjmy sobie to razem, omówmy sobie w ogóle, co to będzie, czy warto czekać, czy zapowiada się to naprawdę ciekawie, bo jest tu kilka śmiesznych smaczków, o których chciałabym wspomnieć, jednak najpierw może obejrzymy tą zapowiedź, ciężko nazwać to zwiastunem, mamy tutaj tylko 37 sekund, no i normalnie robię tak, że najpierw oglądamy wersję oryginalną, później wersję z polskimi napisami lub z dubbingiem, a tutaj, znaczy nie no, później zawsze wersję z dubbingiem. A tutaj mamy tylko i wyłącznie jedną, jedyną wersję, ponieważ jest to produkcja polska i tylko 37 sekund, więc będę musiała się porządnie rozgadać, żeby z tego wyszedł sensowny materiał, ale myślę, że dam radę. Ale teraz obejrzyjmy sobie to i omówmy, co nas czeka.
Prowadzę śledztwo. Śledztwo w sprawie podwójnego zabójstwa.
Mamy seryjnego mordercę, trzy ofiary i żadnych postępów w śledztwie.
Ty chyba nie rozumiesz, jaka jest stawka, Podolski. Czy przyznajesz się do winy?
Tak, na Disney Plusie już tutaj Halo, poproszę, dziękuję. <laughs> 12 września, więc naprawdę całkiem za niedługo. Chociaż tak się skupiłam na tym, że jest to pierwsza polska produkcja Disney Plusowa, to zapomniałam w ogóle powiedzieć, jaki jest tytuł. Tak, mamy Breslau. Jest to serial kryminalny, który będzie się dział w Breslau, czyli w przedwojennym Wrocławiu. I no, wygląda odrobinkę generycznie w zasadzie, tak mi się wydaje. Ale ja bardzo lubię kryminały, więc i tak chętnie obejrzę. Mam nadzieję, że pokażemy na Disney Plusie, na co nas stać i że będzie to całkiem okej, chociaż no na razie zapowiada się dość przeciętnie, nie?
Chociaż no czuć w tym pieniądz, czuć, że będzie to serial raczej taki fajny, porządny, ale nie wiem, czy zwróciliście na to uwagę, jakich my tutaj mamy w ogóle aktorów <laughs> w głównych rolach, ponieważ mamy tutaj Tomasza Schuchardta, tak się czyta jego nazwisko? Tomasz Schuchardt pojawi się tutaj w głównej roli naszego policjanta Podolskiego, tak, Franz Podolski jest tutaj komisarzem policji, który musi rozwiązać sprawę zabójstwa. Tutaj się to będzie dziać w 1936 roku, gdy zbliżają się 11 <laughs> Igrzyska Olimpijskie w Berlinie. I tak, mamy tutaj tego pana, ale główną rolę żeńską zagra tutaj Sandra Drzymalska. <laughs> I czy to duo z czymś wam się kojarzy? Bo tak, tych samych dwóch aktorów dostaniemy w Netflixowej Lalce, którą dostaniemy najprawdopodobniej w 2027 roku. Ale no już jakby opatrzyliśmy się z tym, ponieważ już dostaliśmy pierwsze zdjęcia i wiadomo, że oni się tutaj pojawią. I zauważyłam, że nawet przy tym zwiastunie tutaj w komentarzach pojawił się żart, że mamy tutaj Łęcką i Wokulskiego we Wrocławiu. <laughs> Więc no tak, też śmiechłam, jak zauważyłam, że mamy tutaj tą Sandrę Drzymalską, ponieważ śmiesznie, więc będzie nie pomyl lalki, ponieważ powstają dwie różne lalki, ale też tych samych dwóch aktorów dostaniemy w oryginalnym serialu Netflixowym polskim i oryginalnym serialu Disney Plusowym polskim. Śmiesznie. <laughs> Ale no całkiem ciekawie się to zapowiada, jestem zaintrygowana, chociaż myślę, że przede wszystkim kupuje mnie tutaj to, że jest to kryminał, a ja po prostu ten gatunek bardzo, bardzo lubię. No bo sam zwiastun na razie nie prezentuje nic szczególnie wyjątkowego, mam takie wrażenie. No i też dużo ludzi zaczęło tutaj narzekać, że w kółko ci sami aktorzy. No tak się akurat złożyło, <laughs> że tych samych głównych aktorów mamy tutaj oraz w tej nieszczęsnej lalce, więc no jest to zabawne, ale i fajnie się to zapowiada. I nie wiem, wydaje mi się, że jest to coś wartego uwagi, więc koniecznie dajcie znać, czy czekacie, czy jesteście ciekawi, co Polacy są w stanie pokazać na Disney Plusie i czy lubicie w ogóle kryminały, czy jesteście zainteresowani tym serialem, czy będziecie chcieli go obejrzeć, czy raczej zupełnie nie i nie jest to produkcja dla Was. No fajnie, że dzieje się to w Polsce, nie? I faktycznie Polacy tworzą coś w Polsce mocno polskiego, chociaż Trochę oklepane, moglibyśmy zrobić oryginalny polski serial na Disney Plusa, który będzie fantastyką, nie? I nie będzie miało nic związanego z tematyką wojny i Polski. Ale wiadomo, to jest pierwszy serial oryginalny od Polaków, więc wiadomo, musimy wykazać tym, co potrafimy najlepiej, czyli temat okołowojenny, który dzieje się w Polsce, bo <laughs> jakby wiadomo, nie? Klasyczek. Ale mam nadzieję, że całkiem dobrze się to przyjmie, że spodoba się widowni na całym świecie, chociaż nie wiem, czy to będzie grane tylko, znaczy będzie dostępne na Disney Plusie tylko w Polsce, czy w innych krajach również. Nie jestem do końca zorientowana, jak to będzie wyglądało, ale mam nadzieję, że dobrze się przyjmie i będzie to dla nas furtka, żeby więcej oryginalnych polskich produkcji na Disney Plusie pojawiało się w przyszłości, bo nie ukrywam, że no, poza tym, że jest to kryminał, to liczyłabym na coś, co będzie bardziej nietypowe niż tematyka okołowojenna w Polsce od Polaków, nie? <laughs> Ale tak, no będziemy mieć tutaj z tego, co widzę, 8 odcinków. Gdzieś to tutaj przed chwilą widziałam. Poprawka, widziałam to na Disney Plus Polska na Facebooku, <laughs> że będzie faktycznie tutaj 8 odcinków, więc więcej niż w Lalce, ponieważ Lalka ma mieć odcinków 6. No zobaczymy. Trzymam kciuki, naprawdę chciałabym, żeby wyszło to na porządnie, fajnie i żeby nie było to jednorazowa akcja od nas, tylko żeby powstawało tego więcej. Byłoby super, nie? Liczę na to, więc czekam na wasze komentarze. Dawajcie znać, jak wy się na to zapatrujecie, czy chętnie obejrzycie, czy raczej jesteście już znudzeni w kółko tym samym, <laughs> że polskie to wiadomo, że tematyka wojenna. No, nie przepadam za nią, jest tak zupełnie szczerze, więc no, ale oby było tego po prostu więcej w przyszłości. Piszcie, komentujcie, czekam na wasze opinie, czekam na jakąś ciekawą dyskusję, a póki co bardzo serdecznie dziękuję wam za oglądanie tego krótkiego, losowego materiału, bo Polska dla Polaków i tak dalej. Dziękuję moim przekonanym patronom za wspieranie tego kanału. No i do następnego. Dajcie koniecznie znać, czy chcecie więcej takich losowych, spontanicznych <laughs> akcji tutaj na kanale, bo nie ukrywam, bardzo losowo na to wpadłam, żeby to nagrać, ale hej, trzeba to nagłośnić, nie? Do zobaczenia. Pa, pa.